Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w nowym wideo. Jest to początek naszej serii w nowym dodatku Bądźmy Razem? Nie, nie mam pojęcia, jak się <laughs> nazywa. Coś w tym stylu. E, I tutaj budujemy właśnie nasz nowy domek e, do naszej rodzinki. To są fundusze, które ta rodzinka e, już miała na swoim koncie. W sensie zarobiłam te pieniądze, grając sobie nimi. Eee, I tak jak widzimy tutaj, po prostu sobie buduję nasz szkielet <laughs> domu i w ogóle robiłam to totalnie na oko. E, oczywiście też tutaj już próbuję użyć tych naszych nowych, wspaniałych okien z właśnie tego nowego dodatku. E, I to właściwie one zainspirowały najbardziej e, kierunek tego budynku, a mianowicie postanowiłam, że chciałabym zbudować taki bardziej, powiedzmy, modern style e, dom. Chociaż no zapewne jeśli ktoś się na tym zna, to będzie wiedział, że wcale nie wpisuje się dokładnie w te zasady. E, ale, ale próbowałam, ok? I to jest akurat jeden z moich ulubionych e, styli budowli w The Sims cztery. Bardzo lubię takie domy i próbowałam coś osiągnąć w stylu tym właśnie i dlatego też wybrałam tą okolicę, a nie inną, bo e, tylko tutaj mamy bardziej takie nowoczesne budynki, w tych pozostałych to są bardziej takie osiedla domków jednorodzinnych, bym powiedziała. Także no, tak to się prezentuje jak na razie. No nie jest to zdecydowanie idealne, bo jest to bardzo kanciaste, ale no nie jestem mistrzem budowania. <laughs> Jak mi się zachce, to mogę być mistrzem dekorowania, ale budowania to może nie do końca. E, co dziwne, budując ten dom w ogóle zaczęłam od wstawiania tapet i podłóg do tego domu. Nie wiem, czemu zaczęłam w takiej kolejności, bo zazwyczaj skupiam się na tym, że tworzę od A do Z jedno pomieszczenie, a potem następne pomieszczenie, ale jakoś stwierdziłam, że powrzucam sobie drzwiczki, powrzucam sobie e, tapety, także tak zrobiłam. Nie miałam też szczególnie żadnego planu, jeśli chodzi e, o kierunek wnętrz, w sensie nie miałam planu na to, jak chcę, żeby te wnętrza wyglądały. E, jedyne co wiedziałam, to chciałam, żeby to było w miarę taki rodzinny domek.
Bo w końcu będziemy go używać do rozgrywania nowego pakietu, który jest zdecydowanie rodzinnym pakietem. Także tutaj, jak widać, kombinuję dosyć mocno z tapetami, czy tam po prostu ściankami. E, I powiem Wam, że naprawdę mamy kiepski wybór ścian. Ja zawsze o tym zapominam i w momencie dopiero jak buduję, tworzę domki, to mi się to przypomina, jak bardzo nie znoszę to, co jakby mamy w grze, jeśli chodzi o ścianę. Eee, więc no tutaj robimy kuchnię, która bardzo mi się podoba. Eee, te bodajże te mebelki to są z którejś z tych kolekcji, chyba tych takich wiejskich, coś w tym stylu. Eee, kuchnia jest przepiękna, ta lodówka i kuchenka to jest z nowego pakietu właśnie, e, dodatku. Także no na razie tutaj wrzucam parę trochę jakichś dekoracji, bo ja to bardzo ogólnie lubię, żeby wnętrza były takie kolorowe i troszeczkę, wiecie, e, takie bałaganiarskie, żeby sprawiały wrażenie takie, że ktoś tutaj mieszka. I właśnie też odkryłam, że w tych takich pakietach kolekcji, w jednym z nich e, pojawiły się takie e, kontakty do włączania światła, co jest mega fajne. Także super. Ja dawno nie grałam w The Sims. Pomimo tego, że kupiłam sobie tą kolekcję, to nawet nie grałam, więc nie miałam pojęcia, że tam takie cudowne rzeczy się e, ukrywają. Także no tutaj sobie po prostu wstawiamy różne urządzenia i co mnie smuci, jest to, że nie było powrotu e, tego sprzętu kuchennego, który jest takim mikserem chyba bodajże. Mieliśmy go w The Sims trzy, mieliśmy go w The Sims dwa też, wydaje mi się, i on służył właśnie między innymi do przyrządzania dań. E, także służy to do przyrządzania dań dla maluchów i no szkoda, że nie było powrotu tego, bo miałoby to sens w tym pakiecie, tym bardziej, że właśnie są te nowe opcje posiłków dla dzieciaczków, także no szkoda, szkoda. Ten stół i te krzesełka też są cudowne i bardzo mi się podobają. Tutaj właśnie trwają poszukiwania tego wysokiego krzesła e, dla właśnie tych małych dzieci, w czasie którego się poddałam i zaczęłam jakby grzebać w poszukiwaniu innych rzeczy, bo nie mogłam sobie też skojarzyć, jak ten przedmiot się nazywa, ale jest to po prostu wysokie krzesło. E, przynajmniej tak mi się wydaje, że tak się nazywało, bo może już nie pamiętam.
Także no na razie, jak widać, poddałam się w tych poszukiwaniach, a skupiłam się na wrzucaniu jeszcze jakichś dekoracji, dywaników. Eee, I tutaj znowu chyba dalej właśnie szukam tego wysokiego krzesła i tak, co mnie właśnie zasmuciło i w co nie mogłam uwierzyć, jest to, że nie dostaliśmy nowego wysokiego krzesła. Także ostatecznie użyłam tego z podstawki. Ale jest to dosyć dziwne, że nie dostaliśmy nowego, biorąc pod uwagę, że... Um, tak więc przechodzimy sobie do tworzenia łazienki. E, jak widać, to zmieniłam jednak ściany, które dałam, bo stwierdziłam, że trochę głupio, że są takie same w obu łazienkach. E, to jest taka mniejsza łazienka i właściwie to jest główna łazienka w domu, bo jakby jeśli przyjdą goście, to to będzie łazienka, do której będą mieli bezpośredni dostęp. E, więc chciałam, żeby ona była bardziej taka prosta, zwykła, bo uznałam, że to ma sens, nie wiem. Tak w mojej głowie to się prezentuje, że po prostu nie musi być jakichś szczególików, drobiazgów i tak dalej. E, w obu łazienkach stwierdziłam, że fajnie by było, żeby były wanny, e, bo mamy nowe opcje kąpieli właśnie dla maluchów, z których na pewno będziemy korzystać. E, jedna z tych łazienek ma tą prysznicowannę, bo jednak nie zawsze mamy czas na to, żeby simy się kąpały. I tu jak widać też miałam trochę problemów, jeśli chodzi o rozkład tej łazienki i jakby dosyć tak chyba niefortunnie jednak ten <laughs> domek zbudowałam, bo e, trochę te pomieszczenia są takie nieforemne do urządzania, nie wiem jak to wyjaśnić dokładnie, ale no momentami miałam problemy, jeśli chodzi o ich urządzenie. E, także tu przez chwilę też miałam taki problem, w jaki sposób to rozłożyć najsensowniej. Ostatecznie zdecydowałam się po prostu użyć takich e, szafek tutaj w łazience, żeby, żeby po prostu jakoś zapełnić ją i żeby wyglądała bardziej naturalnie. A do tego, żebyśmy właśnie mogli powrzucać jakieś takie drobiazgi do tej łazienki, e, bo wydaje mi się, że to ma taki sens i to dodaje takiego uczucia, jakby tutaj faktycznie jacyś simowie sobie żyli, mieszkali. E, to jest też łazienka, którą jakby e, nasze małżeństwo będzie dzielić ze swoim dzieckiem. Także chciałam, żeby to była jednak taka łazienka, gdzie też widać, że e, no są tutaj dzieciaczki też. Tutaj dorzucam właśnie te dywaniki, które są jakoś mega urocze, bardzo mi się spodobały.
I też parę jakichś takich właśnie drobiazgów chciałam tutaj wrzucić mimo wszystko, ale ostatecznie chyba się skończyło właśnie na papierze toaletowym i ręcznikach. By the way, te nowe ręczniki są naprawdę fajne. Ja bardzo w ogóle uwielbiam wrzucać e, ręczniki wszędzie, w łazienkach, w Simsach. I tak jak widać w kuchni też powiesiłam ręczniki. E, e, no i tutaj przechodzimy już do sypialni. E, w dziecięcej sypialni postawiłam na tą tapetę właśnie z tych kolekcji. Jeśli chodzi o sypialnię rodziców, to zdecydowanie e, miałam problem i totalnie jakoś mi się nie podobało. Nie miałam w ogóle wizji na tą sypialnię. Chyba też ze względu na ten kształt tego pomieszczenia. I to jest bardzo smutna sypialnia, i bo w sensie nie jestem pewna, może to się jeszcze odmieni, ale wydaje mi się, że na tym mniej więcej <laughs> ona zakończyła e, swoje dekorowanie, także jest to dosyć smutne. Ale jakoś nie mam pojęcia, czy ja to bardziej urządziłam. Chyba się dowiemy <laughs> w czasie tego e, odcinka. Tutaj przypomniałam sobie, że przecież mamy właśnie jakieś różne obrazki, tutaj dyplom ukończenia studiów, jakieś zdjęcia, ym, dlatego stwierdziłam, że fajnie byłoby je wyciągnąć, jakiś obrazek, który mi się szczególnie podobał, który namalowała. E, tutaj też sobie skorzystałam z tych ramek zdjęciowych. E, one chyba są z dodatku tego Moschino, tak mi się wydaje. I tam jeszcze kolejny obrazek do sypialni dorzuciłam. Mm, I to w sumie chyba tyle, tyle, że sobie poprzestawiam. Tutaj właśnie na wejściu chcę zrobić taką ściankę z jakimiś różnymi wspomnieniami. I przechodzimy już do sypialni właśnie dziecięcej. Jakby ona nie jest dekorowana typowo, nie wiem, dla konkretnego sima w mojej głowie. W sensie nie mam ustalonej dziewczynka, chłopiec, ani historii dla tego dziecka. Po prostu urządziłam tak, żeby mi się podobało, e, korzystając właśnie z tego przecudownego, przecudownej nowej kołyski. Od razu też wstawiłam to łóżeczko, które bodajże potem może się zmienić w łóżeczko dla toddle-, toddlersa, także cudowne. I tu odkryłam te właśnie nowe przedmioty, które weszły w base game, w podstawce i których nie mia-, nie widziałam wcześniej, nie wiedziałam, że one się pojawiły. Także są naprawdę przepiękne.
I tutaj też znowu trochę kombinowania, bo no tak jak mówiłam, ten kształt no nie do końca jest taki wygodny do ułożenia. Szczególnie, że te maluchy mają sporo jakichś różnych przedmiotów, które zajmują sporo miejsca. Także ciężko, ciężko było mi tak trochę to wszystko powciskać, ale jakoś udało się i ogólnie bardzo podoba mi się, jak wygląda to pomieszczenie, bo jest takie, o tutaj jeszcze w łazience dorzucam takie różne e, naklejki, które stwierdziłam, że ma sens, żeby były w łazience. Um, ale bardzo mi się podoba, jak właśnie wyszła ta e, sypialnia dla dziecka, bo wydaje mi się, że właśnie ma taki totalnie vibe dziecięcy, właśnie te różne naklejki na ścianie, e, jakieś tam zabawki i tak dalej. No całkiem fajnie to wyszło. Jestem ogólnie bardzo zadowolona. Pomimo tego, że no tak jak mówię, ma trochę dziwny kształt i ciężko mi było powciskiwać, a tutaj się męczę z tym fotelem bujanym, który w sumie wygląda trochę głupio w tym kącie, ale no ale no cóż, ostatecznie wyszło całkiem ładnie i też nawciskałam pełno tych dywaników. W końcu możemy dzieciaczki kłaść na podłodze znowu. Uhu! <laughs> Okej, i teraz przechodzimy do naszego wspaniałego salonu i to jest chyba moje ulubione pomieszczenie zaraz po kuchni w tym domu. Bardzo mi się podoba, jak wyszło. Tutaj też kombinowałam trochę z tymi tapetami. Jak widać, ja bardzo lubię tworzyć te takie um, ściany akcentowe. Nie wiem, jak to po polsku się nazywa, chyba też coś w tym stylu i bardzo lubię właśnie je <laughs> tworzyć w Simsach. E, dlatego prawie w każdym pomieszczeniu to się dzieje. E, no i tutaj taka, ogólnie bardzo mi się podoba ta część z telewizorem, którą stworzyłam. Uważam, że wyszła naprawdę fajnie. Trochę tak właśnie bardziej, bym powiedziała, nowocześnie. E, w ogóle uwielbiam tą nową kanapę, która wyszła w tym dodatku. I też tutaj skorzystałam z tych takich dywanów, które teoretycznie są chyba przypisane do e, tych nowych takich zraszaczy do pluskania, do tworzenia tych parków wodnych. Ale stwierdziłam, że naprawdę fajnie to wygląda e, tutaj w mieszkaniu i pasuje mi do tej kanapy. I naprawdę jestem mega zadowolona z tego, jak to wyszło. Wygląda naprawdę fajnie i ta kanapa jest przecudowna. Chciałabym ją mieć w swoim życiu, chociaż nie wiem, na ile byłaby wygodna do siedzenia. Tutaj też mamy taki kącik malarski e, dla naszej simeczki, która właściwie zarabia pieniądze malując obrazy. Em, Tutaj też zrobiłam jakiś kącik z książkami. E, też będziemy mieli tam miejsce, żeby powkładać jakieś dodatkowe rzeczy. I, uży- I wstawiłam też ten nowy stolik. To jest chyba stolik do gier planszowych. E, stwierdziłam, że fajnie byłoby go sobie wrzucić, żebyśmy mogli w pewnym momencie też to wypróbować. I też sobie skorzystałam znowu z tych nowych e, dywaników. W... Albo i nie. Jednak chyba zmieniłam wizję. Tak, ale w sumie słusznie, tamten już byłoby too much. E, na korytarzyku to już był ten trochę moment, gdzie już powoli jakby traciłam, traciłam werwę. <laughs> Odechciało mi się już urządzać tego domku, jak widać, i już się powoli poddawałam. E, tym bardziej, że też nie miałam do końca pomysłu, jak wykorzystać tą przestrzeń. E, tutaj jeszcze wrzucam dodatkowo jakieś obrazki, dekoracje. Ale tak jak mówię, bardzo mi się podoba, jak wyszedł mi ten salon. Uważam, że wygląda naprawdę fajnie. Tak, jak wspominałam, to już był ten moment, gdzie już mi się trochę powoli odechciewało, ale no nastał czas, gdzie trzeba było troszeczkę ogarnąć zewnętrzną część. Tutaj też sobie zerkałam e, na ten dom obok, żeby tak w miarę jakoś pasowało zewnętrznie do siebie. E, no ale tak jak mówię, to już był moment, kiedy miałam takie ech, już po prostu chcę móc zagrać w tą grę, już nie chcę tego robić. <laughs> Zawsze ten moment u mnie nadchodzi, że po prostu mam już dosyć urządzania, budowania czegokolwiek. Nie wiem, czy inni też tak mają. Pewnie nie. Pewnie jeśli bardzo ktoś lubi to robić, to pewnie mu to nie przeszkadza. W ogóle też zauważyłam, że bez użycia kodu tego Move Objects dużo przedmiotów jakoś ciężko się ustawia, jakby dużo przedmiotów pokazuje się na czerwono, że nie możesz ich postawić, co wydaje mi się dziwne, że wcześniej nie było takich problemów. A też nie chciałam uruchamiać tego kodu, bo no bo wiadomo, czasem potem przedmioty źle działają i w ogóle. E, tutaj właśnie tworzymy dach i też zerkałam na dom obok, żeby w miarę to dopasować, bo budowanie dachów jest w ogóle bardzo trudne dla mnie w tej grze. Tak, żeby to wyglądało jakoś sensownie, a nie jakoś totalnie po prostu crazy. Ale jestem całkiem zadowolona z tego, jak wyszło to. Tu przez chwilę się zastanawiałam nad tym trójkątnym oknem, ale e, ostatecznie no, nie pasowało mi to totalnie. Może gdyby to była wyższa budowla, to prędzej. Um, no tutaj dużo, dużo kombinowałam.
I nie mogłam się zdecydować do końca, jak chcę ten dach właśnie stworzyć. E, tutaj z przodu był też taki przeszklony daszek, tak jak właśnie w domu obok. Stwierdziłam, że to taki fajny detal i postawiłam na takie bardziej kolorowe ściany, jeśli chodzi o zewnętrzną część domu. E, głównie dlatego, że lubię trochę koloru i stwierdziłam, że to całkiem fajnie wygląda. I z tyłu tutaj, gdzie będzie taki nasz, powiedzmy, ogródek, taras, cokolwiek, też właśnie postawiłam na, ten, na te kolorowe ściany i też ten przeszklony dach, chociaż nie oszukujmy się, latem to byłaby tragedia pod tym szklanym dachem, ale ciii, to tylko gra. Tutaj można. I też oczywiście ogrodziłam, no bo jednak będziemy mieli małe dziecko, więc ma to sens, żeby e, dom był ogrodzony, w sensie ten tarasik, żeby to było bezpieczne. Szczególnie, że zaraz za domem mamy e, otwartą przestrzeń z wodą, także <laughs> ma to sens, żeby jakiś dach się pojawił. E, nie dach, tylko płot. I też stawiłam takie bardziej basicowe przedmioty. E, chciałam też stawić ten domek na drzewie, ale niestety nie wchodzi na naszą parcelę. Więc po prostu wrzuciłam jakiś basen, e, stolik, grill i ten taki domek dla właśnie małych dzieci do zabawy. I jakieś palemki, cause why not? Tutaj chyba szukałam ee, nie wiem czego. Także tak, tutaj jeszcze przypomniało mi się, że przecież mamy jeszcze właśnie do wrzucenia takie domowe przedmioty typu odkurzacz, ee, więc postawiłam na ten, co może sam sobie odkurzać. E, pralkę też wrzuciłam. Oczywiście skrzynkę na listy, śmietniki zewnętrzne, jeden ten taki ala do segregacji e, wrzuciłam do środka. No i właśnie zostały nam jeszcze w sumie te dwa pomieszczenia do urządzenia. Mm. I ogólnie miałam pomysł taki, żeby tam była taka mini toaleta, ale tak ogólnie nie do końca mi się podobało, jak to wyszło, ale zamysł był taki, że to będzie taka toaleta właśnie, żeby była blisko tego wyjścia na taras, a też tam chciałam zrobić takie coś w, w coś a la pralnia powiedzmy, ale tak jak mówię, no to już był moment, kiedy mi się totalnie odechciało. Więc to są na pewno pokoje, takie jak sypialnia, które potrzebują troszeczkę dopracowania.
I teraz przechodzimy do takiej coś w rodzaju trasy po mieszkaniu, takie trochę house tour. <laughs> I tutaj jest zewnętrzna część e, domu. Wydaje mi się, że wyszła całkiem, całkiem nie najgorzej. Wygląda to całkiem spoko. W ślimaczym tempie przesuwamy się do drzwi. Ta skrzynka na listy z tą buźką jest przecudowna. To jest bodajże z dodatku Śnieżna Eskapada. Jest przeurocza ta skrzynka, polecam. I tutaj od razu jak wchodzimy, no to właśnie mamy e, ten taki, powiedzmy, korytarzyk, kącik i tą ściankę ze zdjęciami. Um, także spoczko prezentuje się to. Zaraz w lewo, o tak jak mówię, tutaj są zdjęcia. Tutaj chcę właśnie więcej jakichś różnych wspomnień, żeby mieli na ścianie. E, kierując się w lewo, mamy właśnie tą kuchnię, która uważam, że wyszła całkiem fajnie. Um, bardzo przepraszam za moje beznadziejne sterowanie, ale to jest mega trudne. Nie wiem, jak ludzie to robią. I wylecieliśmy z domku. <laughs> Ale wydaje mi się, że ta kuchnia wyszła naprawdę fajnie. Jest taka bardziej delikatna, spokojna w swoich barwach. Prosta, piękna. Chciałabym taką mieć. Yy, także tak. Tutaj wchodząc od razu w te drzwiczki, to mamy właśnie tą taką pralnię, gdzie właściwie jest tylko pralka, suszarka, kosze na pranie i odkurzacz. I tutaj jest po prostu toaleta dodatkowa. Jakoś tak no nie do końca mi się to podoba. Myślę, że w pewnym momencie to przerobimy. E, tu mamy wyjście na ten taki nasz taras, powiedzmy, z basenikiem, domkiem dla dzieci, grillem. I patrzcie, jaki mamy piękny widok na wodę. Cudownie, chciałabym tam mieszkać. Te wszystkie palemki. Piękne miasto. Ogólnie naprawdę fajne miasto zrobili. Kierując się dalej, to zaraz przy wejściu właściwie mamy wejście do łazienki. I to jest to taka bardziej główna łazienka w domu, gdzie raczej goście by też przychodzili właśnie do tej toalety. Jest dosyć mała, ale mamy wannę prysznic, także super. Nie tylko trzeba brać kąpiele, ale jest taka w sumie bardzo prosta, nawet w swoich barwach. <laughs> Idąc prosto przez te otwarte drzwi mamy naszą, e, nasz salon, który wyszedł pięknie. I teraz jak sobie na niego patrzę, to wydaje mi się, że naprawdę mega wyszedł. Bardzo mi się podoba to, że jest taki ciepły dzięki tym żółtym odcieniom i też to, że wpada do niego tak dużo światła przez te wspaniałe, nowe, duże okna.
Tak, po prostu perfekcja. Mamy też kącik właśnie do malowania dla naszej simki, żeby ktoś chociaż zarabiał troszkę pieniędzy w tym domu. Naprost jest ta bardzo smutna sypialnia. <laughs> Właściwie nie wiem, czemu ja w ogóle tylko wstawiłam tutaj łóżko. Mam wrażenie, że jakoś zapomniałam o tej sypialni i to dlatego. Także ciii. Łazienka też w sumie wyszła fajnie. Bardzo mi się podoba to, że ona wygląda tak żywo, dzięki tym ręcznikom, nalepkom. E, o matko, czemu ja tak beznadziejnie to nagrałam? E, ale tak, no wygląda to naprawdę fajnie. Jestem z niej bardzo dumna. Jest taka kolorowa, cudowna. Po prostu fajnie. <laughs> Teraz będziemy przechodzić do sypialni dziecięcej. E, tu nas właśnie wita taki fotel bujany. Też mamy dużo tych nalepek na ścianę, tą uroczą tapetę z kolekcji z truskawkami i kwiatkami. E, masa dywaników, żeby dzieciak mógł sobie poleżeć na podłodze. <laughs> I też mamy przewijak, to nowe łóżeczko, kołyskę. I tu postawiłam, jeśli chodzi o mebelki, na ten zielony odcień, bo jest naprawdę piękny. I fajnie to gra z całym pomieszczeniem. I to w sumie jest na tyle, jeśli chodzi o nasz cudowny domek i cudowne miasteczko. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa! <laughs> Pa!